Siemanko ludziska, z tej strony Adam Dobrzyński. W dzisiejszym nagraniu będę chciał się z wami podzielić krótko o tym, dlaczego ja nagrywam swoje YouTube, dlaczego wytwarzam różnego rodzaju podcasty w tematykach, które mnie interesują, dlaczego wrzucam je do sieci i dzielę się z nimi ze światem, jak to się stało, że ze zwykłego oglądacza materiałów innych twórców internetowych stwierdziłem, że sam wezmę telefon w rękę i zacznę wrzucać do internetu własne nagrania wideo czy też audio. Pomysł na to właśnie nagranie podsunęła mi Anna Oszajca, z którą nawiązałem kontakt jakiś czas temu na LinkedInie. Ania w jednej z prywatnej wiadomości napisała mi, że może mi zaproponować jakiś protip związany z kontentem, budowaniem marki osobistej, czy różnego rodzaju innymi rzeczami związanymi z tworzeniem właśnie wideo do sieci. Jako pierwszą myśl u mnie było to, aby sprawdziła swoim obiektywnym okiem mój kanał na YouTubie i może poradziła mi jakąś małą rzecz, którą mogę poprawić do tej pory, tak aby te treści były bardziej przyswajalne, bardziej przystępne dla moich widzów. Ania poświęciła swój czas, zapoznała się z moimi wideo dostępnymi na YouTubie, no i powiedziała mi, że ma taki mały ze mną problem, mianowicie chodzi o to, że ciężko jej jako takiemu niezależnemu widzowi wpaść na ten kanał i określić, kim ja jestem, o czym chcę nagrywać, z tego prostego względu, że znajdziesz tam serię koktajlową Miksuj z Adamem, gdzie dzielę się swoimi pomysłami, swoimi kreacjami koktajlowymi na szoty, jakie chcę zaprezentować moim klientom, którzy przychodzą do lokalu, w którym pracuję weekendami. Znajdziesz tam serię Czytaj z Adamem, czyli wartościowe publikacje, które według mnie warto przeczytać, jeżeli masz dany problem, który książka omawia. Ja poświęcam swój czas i też chcę Tobie zarekomendować dane publikacje do przeczytania, jeżeli interesują Ciebie dane kwestie, które są poruszane właśnie w tym podcaście i w wideo związanych z tymi książkami. Zapraszam do śledzenia Czytaj z Adamem, czy to na Spotify, YouTubie, czy też na Apple Podcast. Pojawiają się tam też podcasty związane z serią 5 zmysłów w biznesie, gdzie do tej pory mówiłem o marketingu muzycznym, marketingu sensorycznym, a gdzie też chcę poruszać kwestie związane z marketingiem zapachowym i o tym, jak nasze zmysły oddziałują na ludzi w decyzjach zakupowych, jak to wpływa, że jesteśmy właśnie poddawani różnego rodzaju bodźcom i się na nie godzimy i też zwiększamy też zysk danych firm, danych brandów. To się będzie rozwijać w dalszym ciągu, tego nie zakupuję. Pojawiły się też kilka podcastów serii Miksuj z Adamem, gdzie w wersji audio chciałem opowiadać o różnego rodzaju rzeczach związanych ze światem alkoholi, degustacją whisky. Ten projekt troszeczkę został wstrzymany z tego prostego względu, że no, tak jak może się domyślasz, doba nie jest z gumy, nie rozciągnę godzin, które posiadam, dzielę swoje życie na pracę zawodową w tygodniu, dzielę sobie na pracę weekendową, hobbystyczną za barem. Też muszę mieć czas na jakieś swoje drobne przyjemności typu czytanie książek, żeby później zrobić z tego podcast, a także czas dla moich najbliższych, dla mojej rodziny, który jest dla mnie bardzo wartościowy i też nie chcę, żeby życie uciekło mi przez palce, gdzie tylko poświęcam 100% uwagi tylko na pracę, tylko na siebie, ale też chcę obcować z moim wspaniałym synem, który cały czas się rozwija, no i ten czas po prostu, który mamy dla siebie, jest dla mnie mega, mega ważny. A jak to się stało, że stwierdziłem, że będę nagrywał wideo do YouTube'a czy podcasty? Jeżeli chodzi o podcasty, to taką wielką inspiracją był dla mnie Marek Jankowski, który tworzy podcast Mała Wielka Firma. Polecam bardzo serdecznie tego pana z tego prostego względu, że treści i wartość związana z biznesem, sprzedażą, marketingiem i szeregiem rzeczy, które są z tym związane, jest tam na wysokim poziomie. Słuchając Marka, miałem taką myśl, że hej, sam chciałbym coś takiego zrobić kiedyś w przyszłości. Nie wiedziałem jak, zacząłem próbować. Tak powstały w sumie 3 podcasty, które nagrywam z różnych odstępach czasu. Nie są może regularne, ale wrzucam je wtedy, kiedy po prostu mam na to chwilę, aby je wytworzyć i wrzucić do sieci, ponieważ sam obrabiam też podcasty, sam tworzę grafiki do tych podcastów, czy grafiki do miniatur na YouTubie, więc uczę się szeregu rzeczy, no a na to wszystko jest potrzebny, tak jak już Wam wcześniej wspomniałem, czas. To wszystko wymaga czasu, ale dzięki temu zbieram szereg nowych doświadczeń, zbieram szereg nowych skilli, uczę się takich prostych programów, które ułatwiają mi życie w przygotowywaniu takich miniatur, takich nagrań wideo, takich wersji audio. Mogę Wam zarekomendować z czystym sumieniem takie aplikacje jak InShot, jak Audacity do obróbki wideo, czy też Canva do tworzenia różnego rodzaju miniatur czy grafik, które możecie sobie wytwarzać na swoje portale społecznościowe, a także inne projekty graficzne. Jeżeli jesteście tak samo jak ja takim typowym Januszem grafiki, no to to jest narzędzie idealne dla Was i z czystym sercem mogę Wam je zarekomendować. Dzięki chęci tworzenia własnych materiałów zacząłem uczyć się też właśnie tych narzędzi i szukać nowych narzędzi, które mogą usprawniać mi tworzenie. Do tej pory nie dysponuję jakimś turbobudżetem, który mogę oddelegować na realizację podcastu czy wideo, dlatego jedynym moim budżetem, który mam, jest czas, dlatego też to wymaga, abym sam obrabiał, tworzył, docinał, eksperymentował, ulepszał, tak aby kolejne wideo były lepsze dla moich potencjalnych widzów i odbiorców. Co do samego tworzenia wideo i wrzucania je na YouTube, to takim głównym inspiratorem Dla mnie jest, no nie boję się też tego sformułowania, mentorem jest Marcin Osman, który już setki wideo wrzucił do YouTube'a i sam Marcin w wielu swoich nagraniach podkreśla, że aby tworzyć i stać się twórcą internetowym, wystarczy to, co masz tu i teraz i działasz z tym, co masz. Co masz najbliżej? Telefon. Telefon co ma? Kamerę. Masz aparat. Możesz sam sobie zrobić zdjęcia do miniatury, możesz wyciągnąć, nacisnąć record i zacząć po prostu mówić do telefonu, nagrać pierwsze wideo, wrzucić się do sieci i zrobione. Patrzysz, poprawiasz, eksperymentujesz, wrzucasz kolejne, idziesz do przodu. No i za tą rekomendacją jak najbardziej poszedłem. Początkowo miałem tak samo jak większość twórców taką klątwę nie tyle wiedzy, ale chodzi bardziej o ten perfekcjonizm, który przyświeca każdemu człowiekowi, typu, że chciałbym, żeby to było jak najbardziej wymuskane, żeby to było jak najbardziej studyjne, jak najbardziej dopracowane. No i w tym się trochę zakopałem, bo początkowo idea Miksuj z Adamem na tym opiewała. Miałem bardzo fajnego operatora, który mi to nagrywał, mojego przyjaciela Kamila Lipca z Kamil Lipiec Fotografii. Polecam bardzo usługi tego pana. Jeżeli chcecie zrobić sesję zdjęciową, rekomenduję w 100%. Kamil mi pomagał w pierwszych chyba 18 odcinkach. Zrobił je naprawdę sztos, ale problem polega na tym, że później kwestia dopięcia terminów, no w tym momencie było to dość problematyczne. Też trzeba było oczywiście zapłacić Kamilowi za jego pracę, za to, że po prostu pomógł mi realizować ten projekt. W dłuższej perspektywie nie mogliśmy się dograć terminowo. Kamil też ma swoje życie, ma swoje sprawy zawodowe, ja mam swoje. Zebrać się w kupę i zrealizować serię kilku odcinków było problematyczne, dlatego też zacząłem próbować z jakieś półtora roku, 2 lata temu nagrywać właśnie telefonem. No i jak widzę teraz nagrania sprzed roku, a wczoraj miałem okazję zapoznać się z takim filmikiem, to widzę progres, jaki nastąpił w nagrywaniu w prezentacji przed telefonem. Zawdzięczam to przede wszystkim temu, że postanowiłem, że będę chciał próbować, będę chciał nagrywać, będę eksperymentował i nie zarażał się właśnie nawet drobnymi porażkami, bo lepsze jest zrobione niż nieopublikowane, tak? Najlepsza myśl, jeżeli zostaje tylko w twojej głowie, to jest tylko myśl i skoro nic nie robisz, nie działasz, no to nic się z tym po prostu nie dzieje. Ważne jest to, aby zacząć działać, nawet zmierzyć się z krytyką, jeżeli ktoś się nie zgadza z twoim punktem widzenia, ale by przedstawić siebie, zderzyć się z opinią ludzi, a może się okaże tak, że te treści, które chcesz przekazać światu, są mega dla kogoś ważne, wartościowe i ktoś widzi w tym sens, abyś dalej tworzył. No i Marcin był taką dla mnie główną inspiracją, aby zabrać się za temat wideo. Zacząłem znowu nagrywać amatorsko telefonem serię Miksuj z Adamem. Progres zaczynałem poczyniać z biegiem tworzenia, analizując, co mogę ulepszyć, co może wyeliminować, co dodać, co zmienić. Oczywiście nie są to nagrania studyjne, bo bazuję na zwykłym statywie, na zwykłym telefonie i na świetle, które jest dostępne w lokalizacji, ale fajne jest to, że mam ten głód tworzenia i chcę wrzucać kolejne treści. Tak samo mam ten głód i chęć, aby Wam opublikować kolejny podcast związany z książką, którą czytam, i też wiem, że ta seria Czytaj z Adamem będzie dalej kontynuowana. Zachęcam Was do śledzenia tego podcastu na Apple Podcast, Spotify, czy też na YouTubie, obojętnie jakiej platformie podcastowej to słuchacie, z tego prostego względu, że mogę się w tym momencie zmierzyć z tym, czy te treści są dla Was interesujące, wartościowe, a tworzę je tak naprawdę i dla siebie, i dla Was. Dla mnie to jest taki pewnego rodzaju pamiętnik rzeczy, które przeczytałem, do których mogę sobie wrócić jako powtórkę. Dla ludzi, którzy szukają wartościowej publikacji, może właśnie znajdą ją tam. Jeżeli w serii Miksuj z Adamem chcecie zapoznać się lub uczyć, jak możecie robić koktajle, eksperymentować, to to jest seria idealna dla Was, z tego prostego względu, że nie staram się tam wrzucać klasycznych koktajli, które ktoś już kiedyś wytworzył i jest setka wideo w tym temacie. Wolę dzielić się swoimi kreatywnymi pomysłami, niezależnie od tego, czy komuś one pasują, czy nie, czy dane składniki komuś odpowiadają, czy używam takiego syropu, a może powinienem używać takiego, a może nie te alkohole. To są moje kreacje, które wpadły mi do głowy i w 100% się pod nimi podpisuję. Więc jeżeli chcesz poznać fragment mojej barmańskiej duszy, to zapraszam Ciebie do śledzenia wideo Miksuj z Adamem. Ten kanał YouTube'owy Adam Dobrzyński nie jest uporządkowany z tego prostego względu, że ja jestem człowiekiem, który ma wiele pasji, wiele rzeczy go interesuje i wiele chciałby dać światu, a czas mnie tylko ogranicza w tym, abym mógł realizować więcej i więcej, bo tak jak wspomniałem, praca, rodzina, tworzenie, wokół tego kręci się cały mój świat, a także przyjemności w postaci chociażby czytania książek. Więc jeżeli chcesz poznawać treści, które ja będę udostępniał Tobie, drogi widzu, to możesz zasubskrybować mój kanał Adam Dobrzyński na YouTubie. Możesz odszukać i dodać do obserwowanych moje podcasty typu Czytaj z Adamem, Miksuj z Adamem, czy 5 zmysłów w biznesie.
Są dostępne w internecie, więc śmiało bierz z tego, co chcesz dla siebie. Ja dziękuję takim mentorom internetowym jak Marek Jankowski z Małej Wielkiej Firmy, jak Marcinowi Osmanowi z OSM Power, jak Rafałowi Mazurowi, jak Ani Oszajca za to, że zainspirowali mnie do tworzenia tego chociażby wideo, do nagrania tego wideo. Najwięcej mam wdzięczności do tego wideo, do Ani za to, że zainspirowała mi, podpowiedziała mi, abym takie nagranie wytworzył, aby usystematyzować wśród moich widzów, dlaczego te treści powstają. Marcinowi, Rafałowi i Markowi dziękuję najbardziej za to, że oni dali mi takiego mentalnego kopa w 4 litery, żeby po prostu nagrywać. Nawet jeżeli zrobili to w sposób nieświadomy, to dzięki swojej twórczości wpłynęli na mnie i nie boję się tego określenia, że są moimi takimi mentorami internetowymi. Wielu twórców jest, których podziwiam, których szanuję i dzięki którym się inspiruję i podoba mi się to, że oni mają cały czas tą chęć tworzenia. Nie interesuje mnie lol content, interesuje mnie content, który jest wartościowy i też chciałbym takim wartościowym contentem dzielić się z Tobą, drogi widzu, na moim kanale, na moim podcaście. Więc dziękuję bardzo za to, że ze mną jesteś, że obejrzałeś to wideo do końca. Jestem wdzięczny za to, że poświęciłeś tyle minut ze swojego życia, aby wysłuchać, dlaczego nagrywam moje YouTube, dlaczego nagrywam moje podcasty, dlaczego chcę tworzyć content do internetu. No i być może ty po obejrzeniu tego wideo stwierdzisz, że masz coś ciekawego światu do powiedzenia, coś, z czym chcesz się podzielić z innymi ludźmi, co może ich zainspirować, na nich wpłynąć. Wystarczy wziąć telefon, nagrać, opublikować na YouTubie. To dużo czasu nie kosztuje, a na podstawie tego możesz zacząć, czy też zarazić się i mieć głód do tego, aby tworzyć kolejne treści wideo w przyszłości. Ja jeszcze raz dziękuję bardzo za wasz czas. No i co? Dzięki Aniu, dzięki Marcinie, dzięki Rafale, dzięki ludziska, że jesteście. Bardzo wam dziękuję. Trzymajcie się. Cześć!